Hej, siemano, z tej strony Araulen i witam was bardzo serdecznie w Fernbus Simulator, inaczej Symulator Autobusu dwa tysiące siedemnaście, tak brzmi polski tytuł gry, która swoją premierę miała już parę miesięcy temu, ale w Polsce wyszła całkiem niedawno, bo tydzień albo chyba dwa tygodnie temu i postanowiłem ją nagrać. Powiem tak, ostrzegam, że nie wiem, jak będzie z płynnością, bo ustawiałem wszystko na maksa, totalnego maksa, bo gra wygląda kiepsko, z tego co widziałem. Eee, I możliwe, że będzie problem z klatkarzem, więc wtedy będziemy kombinować i, i mm, próbować osiągnąć jakiś e, sensowny framerate. W tej chwili, w tej chwili po prostu zaczynamy i zobaczymy, co nam gra zaoferuje. E, nie chcę ustawień, chcę rozpocząć grę. No tutaj już jak widzicie, e, utworzyłem sobie e, swoje konto i tak dalej. Wybrałem sobie miasto, bodajże Monachium, ale nie jestem pewien. No i jeszcze żadnej trasy nie robiłem. Więc rozpoczynamy grę i mamy wybrać tryb. Możesz później dokonać zmiany w edytorze tras. E, Czy chcę karierę, czy chcę grę dowolną? Kariera pozwala mi tworzyć trasy, przewozić pasażerów, nawiga-, e, na, oferuje mi nawigację na trasach, szczegółowe statystyki, mam miasto startowe, ograniczenia na mapie, odblokowywanie miast. A gra dowolna daje mi wszystko od razu. No kurczę, nie będziemy się bawić we wszystko od razu, więc bierzemy karierę. Karierę. Yy, tak, ja jestem... Yy, Okej. Jestem tutaj i mogę se stąd jechać, tak? Czyli mogę, mam utworzyć sobie trasę, tak? Okej. Tylko jak to działa? Yy, w, jak musi i odblokować. No więc z Monachium. Nie wiem, do Norymbergi. Eee, potem... Nie, nie, nie chcę tego. Nie wiem, przejdziemy się do Augsburga na początek. To jest dystans sto dwa kilometrów, czas podróży godzina piętnaście. I co do czasu odprawy, nie mam tego pojęcia. Numer trasy? Nie wiem co za o co, o co chodzi. Dobra. Spróbujemy, jak to działa. Mam coś takiego. No i może wybrać tryb sterowania. Zręcznościowy, realistyczny. Chyba zręcznościowy wezmę. To jest nasz autokar, jak mniemam. Mans Lions Coach. I mogę odblokować jakąś wersję C, która jest chyba większa, dłuż, dłuższa trochę. No dobra. Pogoda dynamiczna niech będzie. W sumie spoko opcję daje. Nie narzuca tego z góry. No dobra. Zobaczymy, jak to się skończy.
To mój telefon było słychać prawdopodobnie. Ktoś coś ode mnie chce. Wow, ta gra... Ta gra... Y, masakruje mi dysk. Podczas nagrywania mam siedemdziesiąt procent zużycia. Masakra. Nie widziałem jeszcze tak dużego zużycia na... Zużycia? Użycia na moim jakimkolwiek dysku, a mam ich cztery. No, widzę, że grubo się zaczyna. Ale i dość długo wczytuję. Ale halo, długo to będziecie wczytywać jeszcze? Towarzysze? Please, please. Come on! Faster, faster. No. No Jezus. Tylko ta muzyka tu jest pocieszająca. Ogólnie, przepraszam, że bez kamerki, ale muszę trochę się pobawić, bo przy ostatnim odcinku z nine one one Operator skarżyliście się mi, że jest problem z synchronizacją. A ja w sumie nie wiem, jak, jak to ogarnąć. Eee, I muszę po prostu poszukać innych metod na synchronizację. A w tej chwili nie ma, mam średnio z tym czas, więc obejrzeć, po prostu obejrzyjcie sobie bez mojej mordy. Myślę, że to nie będzie wielka przeszkoda. O, coś się wczytało. Odpraw. O kurwa! Ale klatkarz to zajebisty. Co mam z nimi zrobić? Left mouse or gamepad face button bottom.
Mahlzeit, mein Ticket.
Aha. Grafika widzę zajebista. München, Augsburg, podróż. O dziesiątej zero dwa do Monachium, jedenastej siedemnaście do Augsburga. Potwierdzenie rezerwacji. Proszę zapisać lub wydrukować potwierdzenie. Dokument wymagany do wejścia do autobusu. Aha, czyli to jest jego jakby bilet, tak? Do, o, o razem prawieni. No dobrze, pasażerowie. To jest on, informacje. Proszę być na przystanku na piętnaście minut, bla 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 bla. Eee, I co ja mogę z nimi zrobić? Eee, odprawa. No okej.
Danke.
Aha. Muszę teraz tak każdego obejść?
Ciao, das Ticket. Bitteschön.
Eee, przyjemnego przejazdu. Ekspresowa odprawa. Eee, tu ma jakiś inny rodzaj biletu. Co?
Ich glaube, Sie fahren doch nicht in meine Richtung.
Aha!
Ich fahre dann mit dem nächsten Bus.
Taka sprawa.
Hello, ist das gültig?
Co? München do Augsburg.
Danke.
To on się zgadza.
Hello, mein Ticket.
München do Augsburg.
Dankeschön.
Ten.
Grüezi, ist das gültig?
Czy mój bilet jest w porządku? Tak.
Vielen Dank.
Mahlzeit, hier ist mein Ticket.
Do...
Dann suche ich mal meinen richtigen Bus.
To nie jest.
Hallo, bin ich hier richtig?
Czy... Jezus, nie mogę słuchać tego akcentu niemieckiego, tak.
Danke.
Ja muszę teraz tak wszystkich odprawić?
Keine Sorge, ich komme schon klar.
Co? Nie ma.
Keine Sorge, ich komme schon klar.
O kiego mu chodzi?
Tag, kann ich bei Ihnen ein Ticket kaufen?
Yy, do Augsburg. No dobrze, ale...
Ciao.
Nie wiem, co zrobiłem, ale dobra.
Guten Tag, das Ticket. Bitte schön. Sehr freundlich.
Mm, tak.
Servus, fahren Sie in meine Richtung?
Nie.
Ach nee, jetzt echt?
Mahlzeit, bin ich hier richtig?
Czy to właściwie autobus? Tak.
Dankeschön.
Aha, o to chodzi. Dobra, ogarniam.
Mahlzeit, ist das gültig?
Czy mój bilet jest w porządku? Tak.
Vielen Dank.
Moin, ich hoffe, ich bin hier richtig.
Tak.
Auf geht's.
Swoją drogą nie spotkałem się jeszcze z czymś takim do tej pory.
Hallo, ich hoffe, ich bin hier richtig. Auf geht's.
Tak. Skąd oni wzięli tyle tych...
Tag, fahren Sie in meine Richtung?
Tak.
Ciao.
Odprawiłem pasażerów chyba, prawie.
Mahlzeit, ich benötige noch ein Ticket für die Fahrt.
Potrzebuję biletu na podróż. No i chcę ci sprzedać, kobieto.
Dankeschön.
Nie wiem, o jakiego grzyba jej chodzi. Wejść do autobusu. Czyli tu mam wejść, tak? Sami lub opuść fotel kierowcy, naciskając C. Ale widzę, że, że z tym klatkarzem to tak średnio bym powiedział. Eee, co my tu mamy? Damy wysokie. Coś takiego. Coś takiego. Coś takiego. Tak. Chyba muszę na wysokie poustawiać. Ale jest mi przykro. Czemu nie mogę wysokich dać? Dobra, to tu niech będzie tak. Tu damy tak. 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 Rozmycie w ruchu to mnie praktycznie nie interesuje w sumie. Tak. No i tak. Zastosuj. No jest sporo lepiej, ale tak bez szału bym powiedział. Naciśnij i przytrzymaj hamulec S. Na skoro, aby dojechać do ostatniego przystanku. I jedziemy, tak? Auć. Jakoś tak dziwnie. Jezu. A jakieś, nie wiem, kierunkowskazy czy coś?
Halo, wpuści mnie ktoś? E, nie, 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 nie. No nie wpuszczą mnie. Kurde. Oprawa graficzna wprost zajebista. Eee... Czy ktoś mnie wpuści? Model jazdy też widzę wprost zajebisty. Ta kamera obracająca się to też świetna sprawa, że aż mam ochotę ją wyłączyć. Przechył pojazdu. To tak, to tak. Kamery w kierunku. Mogę to wyje-, wyłączyć w ogóle? Zero. Środkuj kamery podczas jazdy, częstotliwość zdarzeń, samouczek, bla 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 bla. E, to tak. Sługa tragier, nie mam tragier, bla bla. E, przechył pojazdu trochę mniejszy dam. Zastosuj. O, e- elegancko.
Alles verschüttet. Danke.
A, no spoko. I jadymy. Po prostu fizyka jest zajebista. Miałem w sumie zielone, no ale... Ech, się kamerę C zmieniać. Prosto. No zmieniaj się na zielone. Zmień się. Zmień się, no. O, policja jechała. Hello? Może przepuścicie mnie już, co? No, dajesz. Dobra, jadymy. Zobaczymy. Ale tu dziwi mnie, tu nie ma żadnych, nie wiem, włączanie świateł, kierunkowskazy, coś takiego, takie pierdoły, tu nie ma nic? Bo tak jakoś to, to się wydaje taką biedną, biedną wersją E T S a. A jakiś hamulec ręczny? Nie wiem, zajeb... zaprzywaliłem w gościa i nie mam nic, ani kary, ani mandatu, ani uszkodzeń, ani nic. To trochę, że tak powiem, no tak dziwnie. I tak bez, bez żadnego cholera kierunkowskazu. No i przejechałem na czerwonym i kto mi co zrobi? Okej. Ciekawe by się w to na padzie grało. Mogę podłączyć go? W sumie?
Dziwnie na padzie też jest. I teraz światło mi się pewnie zmieni. O, kierunkowskaz. Okej. Jak to z...
Das ist ja schlimmer als in einer Wildwasserbahn.
Gorsza jazda niż jazda. Co? Po pniach? No dobra. Jedziemy. Grafika to coś genialnego w tej grze po prostu. Przekraczam...
Sie haben diesen Film mit Keanu Reeves und Sandra Bullock auch zu oft gesehen.
Nie znam tego filmu. A na padzie w sumie jest lepsza kontrola niż, niż na myszce. A to i tak jest strasznie dziwne. Gdyby to chociaż powie, jak E T S wyglądało. Mówię o dwójce oczywiście. Jedynka nie pamiętam jak wyglądała, choć sporo też grałem. Gdzieś słyszałem właśnie, że to tak graficznie to taki troszkę mm, E T S jedynka na sterydach. A to tak bieda trochę bym powiedział. Aha, no to w sumie przydatne jest to...
Sonntagsfahrer!
Coś miałem powiedzieć. To przechyla, przechylanie kamery jest spoko przy grze na padzie. Ale tu nawet nie ma dobrej widoczności za tej szyby. Auć. Nie to chciałem zrobić, ale jak to wyłączyć? O. Bo w E T S-ie jest to...
Sie haben diesen Film mit Keanu Reeves und Sandra Bullock auch zu oft gesehen.
Zamknij się! Jadę autostradą, tak? E, no ale te pasy to mi się, że tak powiem, trochę... E, trochę za blisko malują. Em, no cóż, lepszym kierowcą to ja chyba nie będę. E, tu mam, a tu mam prędkość pokazywaną, spoko. Chyba render distance będę musiał zwiększyć. I tu mam jechać prosto, tak? Kurczę, to jest denerwujące, naprawdę. Znaki mi się malują przed samym dojazdem do nich. Widzę wszystko. Ym, Okej, widzę, że tu chyba pada nie obsługuje. Pole widzenia ustaw mi na maksa. No jest lepiej trochę chyba. A to i tak trochę żałośnie wygląda. Po, czy policja w Niemczech jeździ Passatami? Naprawdę? Żadnego radyjka nie mogę sobie włączyć. To dobra, znowu włączyłem tą mapę.
Jakieś opcje dodatkowe czy coś? Nie ma nic. Trochę... E, trochę tak średnio bym powiedział. Jadę sobie tą stówkę na godzinę. A lusterka? W lusterkach też wszystko, no w sumie widać w miarę spoko. Okej. I deska rozdzielcza mogłaby być jakaś podświetlana bardziej albo coś, bo widzę tyle co nic, że tak powiem. Kto obejrzeć się za naprawę lusterko, to też widzę wyższa sztuka jazdy. No cóż, chyba spodziewałem się czegoś więcej. Jak tu zmienić kamerę w ogóle na padzie? Nie wiem, czy jest w ogóle taka możliwość. I jedziemy tutaj jakieś tereny żniwne? Takie wygląda to jak jakaś, jak jakieś zboże. Naprawdę, E T S to mistrzostwo. Tak w porównaniu z tym. Nie mam nic do E T S-a ogólnie, bo E T S naprawdę dopracowaną grą, ale e, tematyka jest dość niszowa i tak naprawdę S C S-owi udało się dużo lepiej to rozwiązać. I patrząc na to, zdecydowanie czekam na Euro Coach Simulator od S C S-u. Mam nadzieję, że, że coś ogarną. E, bo były takie plany, z tego co pamiętam, ale potem coś, coś to, to nie wypaliło. E, bo zdecydowanie widziałbym symulator autobusu, powiedzmy na mapie, chociaż na mapie Eurotrucka i z mechaniką Eurotrucka czy American Trucka, no bo w sumie to to samo. E, bo tutaj, no tak, że tak powiem, tak średnio bym powiedział. Jeszcze te mikrolagi, co znaczy, że brakuje mi pamięci na karcie graficznej i tak spytam, co tu cholera jest tak niesamowitego, że dwa giga pamięci V RAM yy, zaczyna brakować. Co? Gdzie tu jest zużycie, takie zużycie tej pamięci? Ja Wiedźmina na ultra gram! Ech. Symulatory to wciąż bardzo niszowy rynek. A tak chciałbym, żeby to w końcu się rozwinęło, żeby zaczęto większą kasę w to pakować. Bo naprawdę e, to nie jest głupie, a jest wbrew pozorom bardzo dochodowe, a producenci często to traktują jakoś tak e, po macoszemu. Nie wiem w zasadzie dlaczego. Może ciągle się czegoś boją? Tylko czego? Tu pewnie będę musiał zjechać. No ale znaki to by się mogły jednak wcześniej pojawiać, tak? System... Wow, co to było? System nawigacyjny w E T S-ie też się lepiej sprawuje. Zjazd taki dziwny jakiś.
E, Ausfahrt. Wyłącz się kierunkowskazie. Dobra. I zjeżdżamy powolutku. Powolutku. Tu żadnej fizyki nie ma. Żadnej. Naprawdę. Jadę sobie takim ciężkim pojazdem z górki, a tu nic. Nie przyspiesza, ani nic. Tylko trzyma się sztywno. No i czułość kamery mogłaby być większa, jak na padzie. To też będę musiał zmienić jeszcze. Przechył pojazdu, czułość osi poziomej, osi pionowej, obrót kamery w kierunku jazdy. Eee... Nie wiem, czy to chodzi o kamerę, czy o jakiego grzyba, ale się przekonamy. Chyba, chyba o skręt tylko. Kamera cały czas chodzi tak niemrawo. No jedź, jedź, jedź! Czemu nie mogę zatrąbić? Jedź. O. Naprawdę jakaś muzyczka by mogła grać. Zaraz będę sobie chyba y, puszczał jakieś specjalne tracklisty oparte na N C S, y, na muzyce N C S, żeby nikt się do mnie nie, nie dopierniczył o prawa autorskie. I, i będę coś puszczał, bo to jest naprawdę nudne. W E T S-ie sobie mogę eleganckie radyjko włączyć. A tu nawet nie wiem, jak kamerę zmieniać. No mam jeszcze trochę. Naprawdę, że taka gra dostała licencję przewoźnika Flixbus. Z tego co wiem, dosyć dużego w Niemczech. I licencję Mana. No cóż. Chyba nie chcę wnikać w to. Naprawdę. No jedźże! Cholera, ja nie, ten, nie na ten pas wjechałem. Ja muszę jechać prosto, tak? Okej. Tak, tak, czerwone. Tak mi nikt nic nie zrobi. Bezkarność. I mam jechać prosto jeszcze. No więc jedźmy! Świateła, włączajcie się! Świateła! Nawet nie wiem, co te ikonki oznaczają. Dopiero przy jakimś zbliżeniu je widać. Bez sensu. Rozdzielczość katastrofalna. Zwężenie na jeden pas.
I będziemy jechać w prawo. O, nawet rejestracje są w miarę takie. Jak tu cholera przybliżyć na tym padzie? Tu nic praktycznie nie działa. Serio? To jest przykre. Jedźże. Jedźże, jedź, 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 jedź. I włącz kierunkowskaz. I ogarniamy temat. Jedzie, będziemy zaraz na przystanku docelowym. W sumie fajna sprawa. Pierwszy kurs za nami. Pytanie, co będzie dalej? Myślę, że zarypię w tą lampę. I mamy to, proszę państwa. Mamy to. Jej! Pierwszy kurs za nami. Odblokowałem...
Überpünktlich. Es ist ja kaum zu glauben.
No widzisz ty! Przed chwilą jeszcze mówiłeś, że jestem niedzielnym kierowcą. I że tak spytam, co teraz? Wejść do autobusu. No i co teraz? To, to tyle? Żadnego podsumowania? Ani nic takiego? Wow, jest kamera cofania! Patrzcie wy! Fajna sprawa. Mm, okej. I co ja teraz, biedny, mam zrobić?
Wenn ich nur vorher gewusst hätte, wie schnell und günstig Fernbusse sein können.
Kto do mnie gada, skoro... Kogo tu teoretycznie nie ma? Stoją sobie i co ja mam z nimi zrobić? No. Hmm. Yy, więc tak, no mamy tu wyładowane, odprawa, sprzedaż, trasy. No jak mam opuścić? No to co ja mam zrobić? Co ja mam jeszcze zrobić? Powiedzcie mi. O! Taka sprawa. E, sprzedane bilety, niewłaściwa odprawa, sprzedaż. Minus pięć. Odwiedzone przystanki? Aha, kontakt z centralą, tankowanie. Paliwo nie skończyło się, przejechane kilometry, jest podsumowanie, obsługa. Planowy przyjazd, jak jeden na dwa.
Planowy odjazd zgodnie z harmonogramem. Komfort zero procent. Pozostawieni pasażerowie zero. Nadano komunikat, nawet nie wiem jak. Kodeks drogowy, a tu są jakieś te. Ale zmieszczono się w czasie, zmieszczono się w limicie czasu pracy. Technika jazdy. Nieodpowiednie prowadzenie. Powiem tak, gra z tego co widzę głupia, głupia się nie wydaje, ale tak jakieś rok, półtora pracy przed, przed producentem powinno jeszcze być, żeby to doszlifować. Tymczasem jest bieda, no. Zobaczę, jaką mogę sobie trasę zaplanować. Z Augsburga. Z Augsburga do Stuttgartu na przykład. Czas podróży godzina pięćdziesiąt jeden. Nie wiem, o co tutaj chodzi. jeden zero dwanaście. Ekspres niech będzie. Cokolwiek to robi. I mogę sobie jechać, tak? Germany. Nie wiem, przewidują kiedyś jakieś inne może tereny. Dobra, w tym odcinku to by było na tyle. W sumie spodziewałem się czegoś więcej. Coś pewnie się jeszcze pojawi. Zobaczymy, jak wy to będziecie oglądać. Tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!